Witam Was, moi kochani, i dzisiaj zaczniemy od znaku zodiaku Rak. Co osoby, oj, co osoby spod znaku Raka mają Wam do przekazania tak na szybko? Co osoby spod znaku Raka mają Wam do przekazania tak na szybko? Co osoby spod znaku Raka mają Wam do przekazania? Zaraz zobaczymy. Jesteś dla mnie ważny, ważna. Zawsze będę przy Tobie. Wiem, naważyło się piwa, trzeba je w tej chwili wypić i być odpowiedzialnym za swoje czyny. Mega mnie zraniłaś, zraniłeś. Jestem całkowicie załamana, załamany Twoim zachowaniem i nie pasujemy do siebie. Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Wszystko się rozpada. Widzę po tobie trochę. Widzę po tobie chorobę. Musisz pójść do lekarza. To chyba coś poważnego. Sam, sama sobie nie poradzisz. Czemu się do mnie nie odzywasz i nie odbierasz ode mnie telefonu? Czemu mnie, czemu mnie nie szanujesz? Spotkanie zaproponuję ci niedługo. Na pewno się ucieszysz. Mało się starasz. Dziękuję, że mnie zostawiłaś, zostawiłeś dla kogoś innego. Zapraszam cię na randkę, bo się zakochałem, zakochałam. Pełna rodzina, radość i szczęście. Zadbam o to, żeby to szczęście i radość gościły zawsze w naszym domu. Jesteśmy bratnimi duszami stworzonymi dla siebie. Czemu kłamiesz w ważnych sprawach? Nie wiem, czy zaufam ci na nowo. Nie rozumiem cię już całkowicie. Chcę walczyć o tą relację. Masz piękny błysk w oku i fajny uśmiech. Spójrz głębiej, dowiesz się całej prawdy. Nigdy nie oceniaj po okładce, jeśli nie znasz. Podszedłeś, podsze- podeszłaś bliżej niż ktokolwiek inny. Zastanawiam się, co będzie dalej z tą relacją i z nami. Nie chcę nikogo innego, zapamiętaj to w końcu. Gdy cię zobaczyłam, zobaczyłem z nim, z nią, serce pękło mi na kawałki. Będziemy znowu razem, czuję to przeznaczenie. Idźmy na kompromisy, będzie się wtedy nam lepiej dogadywało i układało. Pa!